Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witajcie w 24 Vlogmasie. Tak, wyglądam dokładnie tak jak wczoraj, z tym, że jest godzina 3 minuty po północy, więc oficjalnie rozpoczynam 24 Vlogmasa. Cała ferajna jeszcze jest na nogach, Kevin montuje, Paulina mu towarzyszy, mój Tomek kroi? Warzywa na sałatkę, a ja robię bardzo przyjemną rzecz. Mam tutaj stanowisko prezentowe. Pakuję, kochani, prezenty już dla mojej mamy i dla mojego taty. Już mam spakowane. Mam spakowany prezent dla mojego brata. No i jeszcze mam do spakowania 3 prezenty dla mojego męża, dla mojej córki i dla mojego przyszłego zięcia. Ale niestety nie mogę Wam tego pokazywać, bo Kevin montuje, Paulina zagląda mu przez ramię, mój Tomek też zagląda na vlogmasy, więc nie, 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 tego Wam nie pokażę. Ale jeżeli uda mi się pięknie zapakować te prezenty, to może to Wam nagram. Koniec. Wszystkie prezenty spakowane. Tak wyglądają wszystkie, które jutro podarujemy swojej rodzince, swoim najbliższym. Myślę sobie, że wykazałam się dość dużą kreatywnością. Każdy jest inny i każdy ładny. A tutaj mój mąż zrobił tradycyjne bałwanki. Te bałwanki są u nas zawsze na świątecznych prezentach. Chociaż w tym roku pierwszy raz są to bałwanki złoto-czerwone. Witajcie o poranku! Znaczy nawet nie o poranku, jest godzina 12:18. U nas robota wre, pali się w rękach i w nogach. Część rodziny została oddelegowana do odkurzacza, część rodziny do łyżki, <laughs> miski i pieprzniczki. Część rodziny jest od wszystkiego. Tadam! No i tyle. No i kochani, jest 12:19 w tym momencie, a ja naprawdę mam już niewiele do zrobienia. Oprócz, wiecie, takich rzeczy, zrobić coś z twarzą, z włosami, udekorować stół, ale w kuchni właściwie już prace się kończą, ponieważ... Trzymaj, Tomek, bo ja tu chciałam widzom pokazać, co ja jeszcze mam do zrobienia, ale ten mój notesik jest ten. Dobra, makówki zrobione, znaczy makówki zrobione jako takie, ale trzeba je jeszcze zalać polewą i ozdobić. Sałatka porowa zrobiona, sałatka od Kasi zrobiona, sałatka jarzynowa zrobiona, barszcz się robi. Jeszcze tylko cebulę na pierogi muszę w piórka pokroić i takie pączki z grzybami zrobić.
I tyle! I mogę kończyć dekorować dom. Znaczy właściwie skupimy się teraz na stole tym wigilijnym naszym, który jest już powiększony. To będzie teraz taki kwadrat. Muszę jeszcze wyprasować czerwone obrusy, ponieważ o nich wczoraj zapomniałam. No i tyle, kochani. I będziemy świętować. Cała czwórka naszych piesków oczywiście nam towarzyszy, no bo oczywiście tutaj mnóstwo rzeczy spada na podłogę. <laughs> I pieski mają dzisiaj raj. Macie raj dzisiaj?
One też mają święto!
One też mają święto, tak.
Taki nasz odkurzacz.
Tak. Zobaczcie, Cassie się oblizuje. Cassie właśnie coś zjadła. <laughs> Cassie, cóż jadłaś? Cóż jadłaś, Kasiula, cóż jadłaś?
A ja tylko chciałam powiedzieć...
Ale Lunka też się oblizuje. Ona też coś...
Może oni po prostu chcą coś zjeść i się oblizują na myśl o tym, że coś zjedzą.
No.
Właśnie chciałam powiedzieć, że wczoraj wykąpałam swoje pieski i mój pieseczek, moja psia psi, ma tym razem zieloną kokardkę we włosach, a to dlatego, że będziemy miały matching outfit, bo ja będę miała zieloną sukienkę.
No proszę bardzo.
Wszystko przemyślane.
No proszę bardzo.
Będziemy miały cute zdjęcie pod choinką, takie zielone dziewczyny. A Kevin też będzie miał spodnie w zieloną kratkę, zieloną muszkę i zielone skarpetki i w ogóle będziemy taką rodziną z amerykańskiego obrazka.
No proszę bardzo, cudownie.
To ja nie będę do was pasował.
<laughs> Mama też nie jest zielona, ale
Nie no, ja też nie jestem. Oni mówią o sobie, o swojej rodzinie.
my tworzymy trochę osobne gospodarstwo domowe.
Już osobną rodzinę tworzą. <laughs>
No tak.
Tak, dzisiaj spotykają się na Wigilii dwie rodziny, <laughs> nie jedna.
A nawet cztery.
Znaczy, chodzi mi już o nas konkretnie, ale tak, będą w sumie cztery. No i byłam sobie tam na dole z rodzicami w kuchni i tata mi powiedział: Paula, widziałaś prezenty? Powiedziałam, widziałam. I oni, i jak są zapakowane? Mówię, no przepięknie. I tata pyta, a bałwanki widziałaś? No nie widziałam, więc idę je zobaczyć. Ja tak nie chciałam, wiecie, jakoś się mega przypatrywać tym prezentom, żeby tam nie wiedzieć, co jest w środku. No ale dobra. To są dwa dla Paulinki. Kurde. Dwa dla mnie? Aha, dobra, bo ten jeden był tańszy. Dobra, ja chyba wiem. Dobra, wiem już, dlaczego mam dwa. Ale nieważne, dobra, nieważne, ile mam prezentów. <laughs> Ważne, że są bałwanki, nasza rodzinna tradycja. Tata co roku od kilku lat robi właśnie własnoręcznie bałwanki na prezenty nasze rodzinne. Jest dla Kevina, dla Tomka, dla Paulinki. A gdzie jest Kasiny bałwanek? O, tu.
Proszę bardzo. Więc <clears throat> tutaj są nasze rodzinne prezenty. Tak o, są nasze rodzinne bałwanki. No i w zasadzie to nikt nie pamięta, od czego to się zaczęło. Po prostu któregoś roku tata stwierdził, dam coś od siebie, bo zazwyczaj właśnie prezenty pakuje mama. I tata stwierdził, dam coś od siebie, zrobię coś sam. I zrobił takie bałwanki. I to był właśnie taki nasz rodzinny element. I bałwanki się zaczęły chyba jeszcze przed Kevinem. Przed tym, jak on wszedł do naszej rodziny. Więc naprawdę sporo, sporo, sporo czasu już ta nasza taka mini tradycja jest. I najlepsze jest to, że my te bałwanki kolekcjonujemy. I mamy takie pudło z ozdobami, właśnie ze wstążkami, z jakimiś tam bombkami, które właśnie, jak widzicie, ozdabiają nasze prezenty. Wiadomo jest, że nawet jak się kupi po prostu worek takich bombek, to w ciągu jednego roku się tego całego nie zużyje, więc mamy takie jedno pudło, w którym <laughs> kolekcjonujemy sobie wstążki, kokardki i inne rzeczy do ozdabiania i właśnie te bałwanki. Także dajcie znać koniecznie, jakie są wasze rodzinne tradycje, czy macie coś takiego fajnego. Aha, i mama jeszcze kazała mi zobaczyć na ich świąteczne łóżko. No i powiem wam, jest klasunia. Piękne łóżko świąteczne. Jak z hotelu, naprawdę. Z bajki, z pocztówki. Bosko. No i zaczyna się zdobienie makówek, czyli nasz ulubiony świąteczny element. Taki kuchenny.
Chyba za mało polewy zrobiłam.
Za mało polewy zrobiłaś? Dobrze, to robisz. Chyba nie ma problemu. Masz jeszcze czekoladę?
To mam czekoladę, mam masło, mam cukier, mam wszystko.
No, to moja droga, żaden problem. No i ja zawsze z makówkami bawię się tak samo, jak mój tata bawi się z bałwankami. <laughs> Ja jestem od tego, żeby zdobić makówki.
Tylko pamiętaj, że polewa twardnieje.
I know, jak co roku. O Jezu, ale ty to ładnie rób, kobieto!
Ładnie robię.
To nie jest ładnie, to jest byle jak! Co ty zrobiłaś?
Będzie ładnie.
Co to jest w tym ładnego?
Będzie ładnie.
Mama.
Zepsuła ci.
No patrz to!
Sobie zepsułam jak już. Będzie ładnie, zobaczysz jak to pozdabiam, to będzie ładnie.
Ale tu już na nic innego nie ma miejsca.
No to takie przyspieszone śniegu.
Dziecko, ty rób artystycznie, a ja robię szybko. Tu mi się akurat tak sypło, no.
Ale zawsze robiłyśmy razem artystycznie. Nigdy nie robiłaś szybko. Zawsze robiłaś...
Ale nigdy nie robiłam w Wigilii.
Nie? Robiłaś już.
No raz tylko.
No. A w zeszłym roku pierwszy dzień świąt wyglądał jak Wigilia.
Ale to był pierwszy dzień świąt. Nie tak stresujący.
No tak, Wigilia jest ważniejsza.
No.
No a w sumie od czego się zaczęło to, że ja robię makówki? Chyba od tego, że była mała i po prostu chciała się jakoś mnie zająć i dać mi jakieś zadanie po prostu, nie?
No pewnie tak.
No i tak zostało. Mama chce mnie czymś zająć i dać mi jakiekolwiek zadanie. <laughs>
No chciałam, żebyś była z czegoś dumna, nie? To było potem takie, pamiętasz? To było takie...
Tak. Dzwoniłyśmy do cioci Kasi, jedną makówkę dawałyśmy mojemu kuzynowi Dawidowi i on zawsze...
No jedną makówkę dajemy kuzynowi twojemu Dawidowi, no.
Tak? Dajemy? O proszę.
Mm.
Ja się zawsze najbardziej stresowałam właśnie tą makówką dla niego.
To będziesz mogła sobie wybrać, którą.
No wiadomo, że ta, która najładniej wyjdzie. To chyba będzie ta pierwsza. No i zaczynam pakowanie. Trochę się stresuję, bo ja nie mam takich umiejętności jak moja mama. Nie umiem tak pięknie ozdabiać jak ona, ale spróbuję chociaż trochę jej dorównać. Mam nadzieję, że moje prezenty też będą ładnie spakowane. I przez chwilę pomyślałam sobie, że nie będę wam pokazywała, co pakuję. Potem stwierdziłam, że w sumie mogę, dlatego że ten vlog będzie montowany już po otworzeniu wszystkich prezentów, ale potem stwierdziłam, że wy nie będziecie mieli niespodzianki. A chcemy później nagrać naszą reakcję na prezenty. Nie wiem, czy nam się uda nagrać odpakowywanie prezentów, no ale na pewno wam je później pokażemy i coś tam o nich opowiemy, więc chyba zrobię wam taką tajemnicę i nie pokażę. Tutaj jest prezent dla mojego chrzestnego i jego żony. To są moje i Kevina 8. albo 9. wspólne święta i trochę nie mogę w to uwierzyć, że to są nasze pierwsze i ostatnie święta jego narzeczeństwo. I po raz pierwszy i ostatni w swoim życiu podpisałam torbę prezentową dla Kevina. Nie dla Kevina, dla mojego chłopaka, dla mojego misiaczka, tylko zobaczcie sami. Dla mojego cudownego narzeczonego. I wiecie co? Rozkleiłam się. <laughs> To mnie na maksa wzruszyło. Nie mogę trochę w to uwierzyć. Już zapomniałam trochę o tym, że jesteśmy narzeczeństwem i dawno się jakoś tak tym nie ekscytowaliśmy. Cały czas jest gdzieś ten fokus teraz na ten ślub i często właśnie mówimy, że będziesz moją żoną, będziesz moim mężem, chodź pooglądamy sobie nasze obrączki, bo dawno tego nie robiliśmy, ale zapomniałam o tym, że jesteśmy narzeczeństwem i to też jest cudowny etap w życiu. I jak podpisałam tą torbę dla mojego cudownego narzeczonego, no to się popłakałam. Piękny moment, piękna chwila. No i musiałam to uwiecznić, udokumentować, bo jak sobie tego vloga odpalę za 5-10 lat, I zobaczę te swoje emocje, to wzruszenie i tą torbę, to pewnie zrobi mi się ciepło na sercu. I tak się cieszę, że właśnie dzięki temu, że nagrywamy te vlogi i dzielimy się naszym życiem z wami, to mamy cudowną pamiątkę na całe życie i te filmy właśnie są dalej dostępne i możemy sobie do nich wracać. I tak jak czasem wracam do filmu z osiemnastki, tak będę wracać do filmu z zaręczyn i tak samo będę wracać później do filmu ze ślubu i o, rozklejam się. <laughs> Fajnie, fajnie jest. Naprawdę jestem szczęśliwa ostatnimi czasy. Fajnie, że to moje życie tak wygląda i że mam takich super ludzi wokół siebie. Cieszę się bardzo.
Z racji tego, że Paula się śmiała ostatnio, jak pytałem się, co chce dostać, że chce dostać mandarynki, to ja spełnię jej życzenie bożonarodzeniowe. Więc pakujemy pierwszy prezent, są to dwie mandarynki, które dostanie jako pierwsza. Chat GPT wydrukował mi też list dla Pauliny w sprawie tych mandarynek, więc przeczyta go wam pewnie, jak będzie otwierała prezent. To będzie prezent na żarty, bo zaraz spakujemy jej właściwy prezent, ale myślę, że się zdziwi, jak zobaczy pod choinką dwie mandarynki. Moje zdolności pakowania nie są jakieś wybitne, ale coś z tego zrobimy. Zaraz wam pokażę, jak to wyszło.
W przedpokoju wiszą wyprasowane ubrania na dzisiejszą Wigilię. To jest outfit prawdopodobnie mojego taty, tutaj jest moja sukienka, tutaj jest outfit mamy, a w pokoju moim i Kevina już wisi jego outfitik. Moje prezenty są już popakowane, ale Kevin powiedział, że mam nie wchodzić tam do pokoju, bo on chce zapakować jeszcze swój dla mnie, więc nie wchodzę tam, na razie wam nic nie pokazuję, ale później to oczywiście zrobię. A w ogóle nie zdajcie sobie nawet sprawy, jak nam się dzisiaj cudownie spało pod kołdrą dużo większą niż zwykle, bo wcześniej mieliśmy 1,60 m na 200, a teraz mamy 220 na 200 i ten wymiar jest po prostu cudowny na naszą dwójkę. Ale dobra, skontrolujmy jeszcze sytuację, sprawdźmy, co robią rodzice. Robot oczywiście sprząta, podłoga musi lśnić, musi błyszczeć, krasnal zjeżdża po poręczy. A rodzice co robią? To cisza? Nikogo nie ma?
Nikogo nie ma w domu.
Co robisz?
O, już pomału robię stół. Pomału już coś tam wykładam. Tata jeszcze zaraz będzie mył podłogi. Ja tu już ciasteczka, te sprawy.
Jaki mamy czas?
No, w pewnym momencie było tak bardzo luźno, ale w tym momencie, kurde, przyspiesza.
Przestało być luźno? A dlaczego?
Mhm.
Co się wydarzyło w tym czasie, kiedy było luźno, a teraz nagle już nie jest?
No naraz zaczęło przyspieszać. <laughs>
Okej. Czas zaczął szybciej lecieć. No dobra. Jaki masz plan na dzisiejszy stół? Jaka koncepcja? Widzę, że jakiś bukiet się tworzy, tak?
No i już się stworzył.
A, okej, fajnie. A tutaj?
Tak wiesz, żeby trochę oddzielić tą kuchnię od salonu.
Aha, to tutaj będzie to stało.
Tak, tak, tutaj to będzie stało.
A to, rozumiem, będzie przy sztućcach.
Tak. No i tak
Kurde, no ty w jakąś organizację imprez powinnaś iść.
sobie spokojnie to robiłam, ale naraz, kurde, stwierdziłam, że ups.
Już nie można być spokojnym.
Ups.
Jak ci wychodzą gołąbki?
No po co robię?
Nie wychodzą.
Nie wychodzą nam gołąbki.
Jakie gołąbki?
Ja tak mówię, że to są gołąbki, bo to tak wygląda jak gołąbek.
No, pączki,
Z pieczarkami.
takie ala pączki z pieczarkami. No, średnio mi to wychodzi. Robię je pierwszy raz. Nie jestem z tego zadowolona.
Ale tamte drugie nie.
Te są spalone, ale surowe.
Albo wiesz co, zostaw, bo nie wiadomo, ile tego będzie.
Te są zbyt płaskie, ale przynajmniej zrobione. No i nie wiem.
Bo to jest pierwszy raz na szybko, nie ma czasu receptury.
No. Bo to jest przepis od babci, ale przepisu nie ma.
A babcia jest bez przepisu, to jest metoda prób i błędów, a nie ma już czasu na błędy i na próby.
<laughs> A babcia jest bez przepisu, tak. Babcia powiedziała, no to jest tak jakby ciasto naleśnikowe, no to zrobiłam. Ale nie za bardzo wychodzi. No nic, mam nadzieję, że zje i no, że w ogóle cokolwiek się uda z tego zrobić.
Kochani, goście już do nas przyszli. Stół jest już gotowy, jeszcze tylko pierogi wlecą i kapusta z grzybami, ale to jest danie na ciepło, więc jak już wszyscy będą siedzieć, to to po prostu wjedzie na stół i świętujemy.
Oficjalnie jest już po oficjalnej części Wigilii. Jest już koniec, ale to nie koniec wieczoru dla nas, dlatego że teraz będziemy odpakowywać wreszcie rodzinne prezenty. W sensie takie nasze, tak.
Takie nasze, takie nasze.
Bo już wiemy, co dostaliśmy od reszty rodziny, ale teraz to takie bardziej kameralne.
To jest ten moment. Paulina, idź po prezenty na górę.
Dobra, idę. Bo ja wam chyba nawet nie pokazałam, jak zapakowałam w końcu te prezenty. No niestety już prezenty dla cioci, wujka, babci i dziadka zniknęły, bo tak jak mówię, zostały już odpakowane. Natomiast pokażę wam, jak zapakowałam prezenty dla reszty rodziny. Tak jak mówię, no te kameralne <laughs> prezenty. Czekajcie. Wezmę to w dłoń, zniosę na dół i na dole wszystko pokażę. Dobra, i tak zapakowałam prezent dla Kevina, dla taty, dla mamy, Oraz to jest mamy prezent. Co? Dla Kasi. A, to od taty, dobra. No i co? Pięknie, prawda? Śliczne prezenty, jak zawsze. Jest! Nasze prezenty pod naszą choinką. Klimacik, co?
No, ja już się nie mogę doczekać, no.
Ale zapalcie to światło. No. Dla mamusi i teściowej prawie. Dla mojej miłości Kevina.
Dla co?
Mojej miłości Kevina.
Ojejku!
Postarałaś w tym roku?
Jakie słodko.
Dla teścia i dla tatusia i teścia prawie. <laughs> Po prostu dla Kevina. <laughs>
Dziękuję po prostu.
Jest po prostu dla Tomka.
To ja.
Dla Pauli. Mogę porwać papier?
Możesz.
Otwieraj, otwieraj.
Najpierw list.
Dobra, tu jest list.
Nic nie czytaj na głos.
No nie otwieraj, no list najpierw.
No dobra, już, no list.
No i przeczytaj.
O kurde! Droga Paulino, twoje świąteczne marzenie właśnie się spełniło. Wyobraź sobie, nie renifer, nie śnieżynka, ale mandarynka pędzi w twoją stronę, by wypełnić twoje serce i miskę radością. Nie jakieś tam zwyczajne owoce, ale te mandarynki, pełne słonecznej energii, soczyste, jak letnie wspomnienia i pachnące świętami bardziej niż choinka. Wow! Wiesz, co jest w nich najlepsze? To, że są małe, ale potrafią zmienić każdy dzień w kulinarne arcydzieło. Idealne do jedzenia, wąchania, a nawet do toczenia po stole, gdy ktoś nudzi się przy wigilijnym stole. A teraz wyobraź sobie, każde ziarenko to mały cud, który przypomina, że najlepsze w życiu są okrągłe i pomarańczowe. Ale, ale, żeby nie było, że to już koniec niespodzianek. Prawdziwy prezent jest w drodze. Jeszcze chwila cierpliwości, a święta staną się jeszcze piękniejsze. Tymczasem ciesz się mandarynkową magią. Wesołych i pachnących i soczystych świąt twój mandarynkowy pomocnik.
Wow.
Co to?
No zobacz prezent.
No naprawdę dostałam mandarynki.
No a co chciałaś na święta?
Wow. <laughs>
Powiedziałam, że nic i mandarynkę mogę dostać. Dostałam. I taki zwiędnięty krzaczek.
No.
To był chyba element dekoracji.
Leciał chyba.
A. <laughs> Fajnie, dzięki. <laughs> Wszystko mam, czego mi więcej trzeba, jak mam takie pachnące, soczyste mandarynki, które mogę turlać, jak mi się nudzi. Teddy, chodź, będziemy się bawić.
Fajne.
Fajne, no śmieszne to było <laughs> naprawdę. Jeszcze z taką otoczką.
A ty powiedziałaś, że nic ci nie trzeba, mandarynki możesz dostać.
Super. No. Ja już nie wiem, co jak mamy otwierać, ale czekam na Kevina. Bo powiedział, że idzie po mój prawdziwy prezent. Że to niby jakiś udawany był? Nie na serio?
Nie, to był przedsmak.
To był żart po prostu.
Przedsmak, no tak, mój prawdziwy... Jezu, idzie mój Mikołaj!
Tego co powiedziałaś, to po prostu żart.
O.
Dziękuję, dla przyszłej żony! O! Cute.